Ja króciutko chciałbym się odnieść do, do, do kwestii tych ostatnich wydarzeń. Pojawiły się takie ostre publikacje, gdzieś tam mi się posądza, że jestem ogromnym przestępcą, że ukradłem starachowiczanom pieniądze. Chcę powiedzieć, że to wszystko nieprawda. Dziwię się, że niektóre media nie dają szansy obronienia się, publikują takie mocne słowa na pierwszych stronach swoich gazet, bez jakby zapytania drugiej strony. Dla mnie to jest trochę, trochę taki brak rzetelności, bo uważam, że nawet oskarżony już jak jest, to ma prawo do jakiejkolwiek obrony, a w tej publikacji takiej kwestii nie było i ubolewam nad tym, że moim zdaniem do tej pory obiektywne media biorą udział w swoistej gierce politycznej, bo zachowanie się komisji rewizyjnej jest swoistą grą polityczną, udowodnię to bardzo szybko. Po pierwsze, komisja wydała swoje jakieś stanowisko, nie otrzymując kompletu materiałów. Otrzymała pismo od Almaxu, że część materiałów może przekazać komisji piętnastego lutego czy po piętnastego lutego, natomiast komisja, jak sami wiecie, ósmego już podjęła swoją decyzję, więc można by domniemać, że tak naprawdę to komisja już z góry założyła, jaki jest cel ich działania. Druga kwestia, która mnie bulwersuje osobiście, to jest kwestia, tak jak chociażby przeze mnie, braku możliwości wyjaśnienia pewnych spraw. A uważam, że gdyby mi dano taką szansę rozmowy z komisją, to komisja nie napisałaby kilku bzdur w swoim protokole, a pierwszą bzdurę udowodnię dziś. Bzdura ta polega na tym, że tam sformułowanie jest takie, że kłamliwe było stwierdzenie, że firma nie wiedziała, co się może wydarzyć, bo firma wcześniej w Starachowicach prowadziła już swoje działania. A więc to jest z góry założenie kłamliwe, pokazujące, że członkowie Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Starachowicach niekoniecznie czytają ze zrozumieniem. To sformułowanie odnosiło się do zapisów ustawy Prawo zamówień publicznych, do artykułu sto czterdzieści cztery tej ustawy, który mówi, że gdy w momencie zawierania umowy nie da się pewnych rzeczy przewidzieć, to w trakcie realizacji tej umowy może dojść do jej zmiany jej zapisów. I ten artykuł był przedmiotem tego, czego się nie dało przewidzieć, a nie inne uwarunkowania. Dla mnie również nie do zaakceptowania są kwestie dotyczące jakby wyjmowania z kontekstu pewnych sformułowań, bo chociażby teza postawiona przez komisję mówiąca, że rzekomo nie osiągnęliśmy celu, mówiąc o tym, że kwota opłat za śmieci u nas są bardzo wysokie. Chcę powiedzieć, że kwoty opłat za śmieci są w Starachowicach niskie. Udowadniałem to kilkakrotnie, nie muszę tego robić po raz kolejny. Zachęcam do tego Państwa. Ja mam nadzieję, że obiektywnie Państwo to przeanalizujcie, chociażby na podstawie gminy Ostrowiec. <clears throat> Ja liczyłem to na podstawie mojej rodziny, gdybym był mieszkańcem Ostrowca, to za śmieci, które ja wprowadzam do systemu, płaciłbym trzy razy więcej niż płacę obecnie. Także to jest bezwzględnie, że cena jest. Natomiast postawiona teza, że ta cena nie jest że tak powiem, adekwatna czy odpowiednio niska przez komisję nie jest niczym poparta. Bo ja bym postawił Państwu radnym takie pytanie. Z jakich symulacji, czy jaka byłaby cena, gdyby co trzy lata ogłaszać przetarg na, na realizację tego przedsięwzięcia? Także to, szanowni Państwo, no jest pewien element gry politycznej, to nie ma nic wspólnego z obiektywizmem i rzeczywistością. Ja bardzo tylko proszę Państwa, żebyście no, jednak zachowali się w sposób obiektywny, dawali możliwość również tym osobom, które mają co innego do powiedzenia, no chyba że już jest tak, a ja o tym nie wiem, że niektóre tytuły są już organem jakiejś tej czy innej partii politycznej i zmierzają w tą stronę, no to wtedy przepraszam bardzo za moje słowa, bo może są zbyt ostre w takim przypadku. Chcę też powiedzieć o jednej kwestii, że nie będę się dziś wypowiadał na temat wysokości ceny. Chcę powiedzieć, że w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziesiątego do grudnia nie pełniłem żadnej funkcji żadnego urzędnika samorządowego. W tym czasie funkcję zastępcy do spraw gospodarczych pełnił pan Tomasz Jarosław Capała, dziś aktywny polityk, radny Rady Miejskiej, który podnosił rękę za tym, żeby skierować to do sprawdzenia i bardzo się cieszę, bo tak naprawdę to chyba też nie obędzie się bez takiego sprawdzania, czy pan Tomasz Jarosław Capała, uczestnicząc w procedurze negocjacyjnej z Almaxem, no nie zrobił sobie coś takiego, że sam doniósł na siebie, ale to już jest jego sprawa, ja tego nie będę komentował. Ja chcę tylko tylko świadczyć, że stawianie mnie zarzutów, wyliczanie, żeby jakieś tam pieniądze gdzieś coś się stało, jest po prostu ewidentnym przekłamaniem, ewidentną nieprawdą, wręcz kłamstwem, niepopartą żadnym, żadną analizą i faktami. Ja dzisiaj mam tu dokumenty, pod żadnym z tych dokumentów nie jestem podpisany. Natomiast w gazecie przeczytałem, że jestem winien coś mieszkańcom miasta, czy współwinien. Także to jest klasyczna manipulacja i <clears throat> apeluję, żeby w przyszłości nie robić tego typu działań. Oczekuję zresztą sprostowania również na pierwszej stronach. Nie pisałem co prawda oficjalnych pism, ale wierzę w, w obiektywizm niektórych państwa. Nie myślę, że ukaże się to w innych tytułach i wtedy mieszkańcy sobie będą mogli wyrobić zdanie na ten temat, bo jest bardzo łatwo komuś przyczepić cokolwiek, a potem zmyć jest to bardzo trudno. Ja wiem, jak działa ta zasada. I chcę jeszcze raz powiedzieć, jak macie Państwo pytania co do ceny, kierujcie je, jest aktywnym, czynnym politykiem pan Tomasz Jarosław Capała, który był zastępcą do spraw gospodarczych, któremu podlegał Wydział Gospodarki Komunalnej, który brał udział w negocjacjach dotyczących cen na każdym poziomie, który jest podpisany pod każdym z protokołów, bo prezydent, z tego co ja sprawdziłem, nie brał udziału, ówczesny prezydent Bernatowicz, we wszystkich spotkaniach, natomiast pan Jarosław Capała jako osoba za to odpowiedzialna powinna najlepiej się orientować, dlaczego takie masy wpisano, dlaczego takie ceny powstały. Ja co prawda być może znam odpowiedź na wiele kwestii, ale nie widzę uzasadnienia, żebym ja miał odpowiadać tutaj za pana Capałę na te pytania. Mam nadzieję, że Państwo skorzystacie z okazji i zapytacie, co ma do powiedzenia, a tytuł w gazecie się zmieni, że nie dotyczyło to Kwietnia. Dziękuję bardzo.